Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek, to świnka mama, a to świnka tata. <laughs> Świnka Peppa. Malowanie.
Dziś Peppa i Jacek mają zamiar malować.
Potrzebna nam stara gazeta, żeby ją rozłożyć na stole.
Tak.
Tata właśnie czyta gazetę.
Muszę ją najpierw przeczytać, potem ją dostaniecie. O, ho, ho, no to macie.
Hurra! Możemy zacząć malować. Ty głuptasie! Nie wiesz, że duże dzieci używają do malowania pędzla?
Ale Jacek woli malować po swojemu. Peppie też spodobało się takie malowanie.
Bardzo ładnie. Kochanie, mogę cię prosić o ziemniaki?
Jeszcze nie zdążyłam ich ugotować.
Tatusiu, jesteś głodny?
Nie mam zamiaru ich jeść. Popatrzcie.
Co tata będzie robił?
O!
A teraz kto mi powie, co to jest?
To kwiatek! <laughs> Spryciarz z taty.
O, ja też uwielbiałem malować, kiedy byłem młody. Ho, ho, ho. Gdzieś powinny być moje rzeczy do malowania. <laughs>
Tatusiu, dlaczego włożyłeś taką śmieszną czapeczkę?
O, ho, ho. To jest mój beret. Dzięki niemu czuję się jak prawdziwy artysta. Chodźmy, zobaczymy, co warto namalować. Bardzo dobrze, synku. Stara wisienka wyjątkowo ładna.
Co to jest?
To są sztalugi, dzieci. One trzymają płótno.
Co to jest płótno?
Maluje się na nim, tak jak na papierze, tylko innymi farbami.
Czy to pasta do zębów?
O, ho, ho, ależ skąd? To specjalna farba dla dorosłych artystów. Ha, jaki kolor najpierw weźmiemy?
Poproszę czerwony.
Dlaczego akurat czerwony?
Czerwony to mój ulubiony kolor.
Najpierw powinniśmy namalować niebo. Powiedz mi, jaki ma kolor?
Wiadomo, niebieski.
Proszę bardzo. Zaczynamy od niebieskiego. Teraz kolej na drzewo. Liście są zielone.
Ale tu nie ma zielonego.
Nie szkodzi. Jeśli weźmiemy niebieską farbę i trochę żółtej, wyjdzie nam zielony.
Kolory niebieski i żółty dają zielony.
O!
Jakie piękne zielone liście. Tu namalujemy trawę.
No a co z gałęziami? Przecież nie mamy brązowej farby.
Też możemy ją zrobić. Wymieszamy zielony i czerwony.
Kolory czerwony i zielony dają brązowy.
O!
Tata namalował pień i koronę drzewa.
Ojej! <laughs> Tato, mogę namalować wiśnie?
Dobrze, skarbie. Włóż palec do farby i odciśnij na płótnie.
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Doskonale. Teraz kolej na Jacka. Jaki wspaniały z ciebie malarz, Jacusiu. I proszę, nasz obraz gotowy.
Hurra! O, przyszły kaczki. Witajcie, kaczuszki. Właśnie malujemy obraz.
Kaczki biegają po palecie z farbami.
Sio, sio, niedobre kaczki.
Sio, kaczki, sio, uciekajcie od naszego obrazu. O!
O rety. I teraz na obrazie są kacze łapki.
Ojej.
Co tu się wyprawia?
Mamo, kaczki zniszczyły nasz obraz.
Pokażcie mi to.
Kaczki zostawiły ślady w całym ogrodzie, takie same jak na obrazie.
Wasz obraz wcale na tym nie ucierpiał. Jest taki, jak trzeba.
Hurra!
O, nie będę ukrywał, że mam do tego prawdziwy talent.
Tak samo jak kaczki.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Dorota Dziadkiewicz, dźwięk Jakub Milencki, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Lucyna Malec, Magdalena Wasylik, Robert Tondera, Mateusz Krasowski i inni.